Straż pożarna zanotowała w niedzielę, czwartego października, rekordową ilość pilnych interwencji. Żywioł uderzył na południu Polski, siejąc ogromne zniszczenia. Z wiadomości przekazanych przez media wynika, że co najmniej dwie osoby zostały ranne. Sytuacja jest niezwykle poważna. Warunki atmosferyczne dały się mieszkańcom we znaki. Straż pożarna przekazała informacje na temat niebezpiecznego zdarzenia, do którego doszło nad jednym z polskich jezior. Do tragedii doprowadziły niekorzystne warunki atmosferyczne i związane z tym zniszczenia. Ucierpiały aż dwie osoby. Miniona niedziela przebiegła pod znakiem burz i gwałtownych nawałnic, które przeszły nad wieloma regionami kraju. Ostrzeżenia wydane przez specjalistów z Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej sprawdziły się. Silny wiatr łamał drzewa i zrywał dachy. Na samym Śląsku straż pożarna odnotowała aż trzysta siedemnaście próśb o interwencję w związku z podobnymi zdarzeniami. Nie brakowało również wyjazdów związanych z podniesionym stanem wód. Najwięcej interwencji odnotowano w powiatach cieszyńskim, bielskim i gliwickim i żywieckim. Najbardziej przerażające sceny rozegrały się jednak nad jeziorem Międzybrodzkim. Zostaliśmy powiadomieni przez mieszkańców o drzewie, które przewróciło się na ludzi nad jeziorem Międzybrodzkim przy ulicy Spacerowej. Równocześnie zgłoszenie wpłynęło do operatorów numeru alarmowego. Do zdarzenia udaliśmy się w siłę trzech zastępów. Na miejscu zastaliśmy dwie osoby poszkodowane, jedna z urazem głowy, a druga z urazem nogi. Pierwsze dwa zastępy rozpoczęły udzielanie pomocy poszkodowanym, a trzeci zabezpieczał miejsce zdarzenia.
Ze względu na obrażenia poszkodowanych zostały zadysponowane dwa zespoły ratownictwa medycznego, policja, technicy policyjni oraz dwa zastępy z jednostki ratowniczo-gaśniczej Żywiec, napisano w mediach społecznościowych Straży Międzybrodzie Żywieckie.